Dzień dobry Państwu, witam serdecznie dziennikarzy po meczu Ekstraklasy piłkarskiej Jagiellonia Białystok Cracovia. Witam trenerów, trener Cracovii Orest Lenczyk i trener Jagiellonii Michał Probierz. Prośba do obu trenerów o podsumowanie spotkania.
Muszę do tego, bez tego nie. Proszę Państwa, zarówno Cracovia, jak i Jagiellonia były po przejściach środowych w Puchar Polski. W związku z tym z pewnością siły były nadszarpnięte. Yy, Zdawałem sobie sprawę, że jedziemy do drużyny, która jest na fali. To się nie da ukryć. Jagiellonia ma wiele w tej rundzie rozegranych bardzo dobrych spotkań. Widać było, że kilku Brazylijczyków bardzo ożywia, ożywia grę i, i potrafi doskonale podać, rozegrać akcję. Przewidywaliśmy to, zorganizowaliśmy się do tej gry w sensie defensywnym, szukając szansy w kontratakach. Natomiast yy, mecz się tak ułożył, że bramki nie tracili. Yy, z jednej strony wierzyliśmy w to, w to, że można meczu nie przegrać, ale gdyby się cofnęli bardziej głęboko, to z pewnością byśmy nawet tego punktu nie, nie wywieźli. Mecz kosztował zawodników sporo sił. Jeżeli kogoś dziwiła zmiana co do poprzedniego meczu, a naliczono tych zmian pięć, no to jest chyba dowód, że nie jest tak źle, ale ponieważ mi nie strzelili bramki, to nie jest tak dobrze. Ja pozwalam sobie wspomnieć swój pierwszy pobyt w Białymstoku dwadzieścia dwa lata temu z Widzewem Łódź. To był pierwszy mecz po awansie Jagiellonii do pierwszej ligi wtedy. Mecz się zakończył wynikiem jeden jeden. Nie zapomnę, jak piłkarz Łapiński, który, którego wpuściłem na boisko, nie dostał ani jednego oklasku i pochodził z łap, tylko cały czas gwizdy. I tak się złożyło, że on brał udział w strzeleniu bramki remisowej. Widzew tutaj zremisował jeden jeden, nie będąc faworytem. Stadion zupełnie inny, kibice fajni, bardzo chcieli, żeby Jagiellonia wygrała. Mówię to dlatego, że Niestety Cracovia gra na, na stadionie Zagłębia Sosnowiec, gdzie jest to mecz wyjazdowy, gdzie przyjdzie trochę kibiców, dosłownie trochę ponarzekać, a trzeba rok czekać ewentualnie, żeby zagrać w Krakowie mecz na swoim stadionie. Yy, życzę Jagiellonii miastu, żeby ten stadion był piękny i żeby ta drużyna była zawsze, zawsze mocna, ponieważ mapa Polski nie powinna, tak jak to kiedyś było, mieć drużyn tylko ze Śląska czy z centralnej Polski, ale Białystok zasługuje na to, bo może tym, którzy się urodzili później, jak dwadzieścia dwa lata temu, przypomnę, że wtedy było prawdopodobnie trzydzieści pięć tysięcy ludzi na meczu. Coś niesamowitego. Prawdopodobnie nikogo nie było z Białorusi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i trener Jagiellonii Michał Probierz.
Trochę ciężko konkurować z historiami trenera Leńczyka, ale ja akurat mogę o meczu jedynie powiedzieć, że zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to ciężki mecz, w szczególności po ostatnich meczach wiedzieliśmy, że zespoły, które tu przyjdą, będą grały bardzo defensywnie i Cracovia grała bardzo defensywnie. My nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, które, które mieliśmy do tego. Na pewno nie dograliśmy sobie kilku piłek, to jest nasz problem. Jest, ja mówiłem ciągle, że będą sytuacje bardzo trudne dla nas i to w sytuacji, gdzie mieliśmy minusowe punkty, że będzie to ciągle walka, będzie bardzo dużo momentów, gdzie będzie zwątpienie, że będzie bardzo trudno. I to się potwierdza i ludzie się poznają właśnie w takich momentach jak, jak teraz i wbrew pozorom nie wygraliśmy i to na pewno nas boli, bo chcieliśmy zdobyć za wszelką cenę trzy, trzy punkty, ale do niektórych zespołów, które dzisiaj przegrały, odrobili, odrobiliśmy kolejny punkt i to jest krok po kroku, musimy dążyć do tego, żeby te zespoły jak najszybciej dogonić. Na pewno szkoda, bo mogliśmy zbliżyć się zdecydowanie do Cracovii, ale jest jeszcze rewanż, który sezon jest bardzo długi i my te punkty na pewno systematycznie odrobimy, a jedną taką uwagę, którą zawsze mówiłem, jak Paweł Zawistowski ważny był dla tego zespołu, to zawsze mówiłem, wielu w niego wątpiło, wielu na niego narzekało, a dzisiaj widać, że ten Paweł zawsze gdzieś tam umiał tą piłkę dograć, bardzo często dał taką piłkę dla zawodników ofensywnych i na pewno go brakuje. Systematycznie musimy go zastąpić. Pozytyw jest to, że nie straciliśmy w kolejnym meczu bramki i teraz zrobimy wszystko, żeby sprawić niespodziankę, żeby z Legią wygrać i spokojnie dalej, dalej pracować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za wypowiedzi i poproszę o pytania. Nie ma pytań, dziękuję serdecznie i do zobaczenia za tydzień na meczu z Legią.